Cześć, dzisiaj kolejny filmik z serii tych szybkich. Karteczka w kopercie, czyli to, czego ja <laughs> robić nie lubię za bardzo. Bardzo prosta. Mamy tutaj dwie warstwy papieru, podniesione to wszystko jest na, na bermacie. Jest sznureczek, napis kochanej mamie, tak na serwetce. I tutaj kokardka zawieszona. Grafika jest bardzo zdobna, od Domu Róż oczywiście z Lemoncraft. Więc y, cokolwiek chciałam tutaj dodać, to mi nie pasowało. Myślę, że taka prosta kartka spodoba się mamie. Kolorystyka, y, tutaj miejsce na, na trzy życzenia są i jest miejsce na podpis, bo osoba zamawiająca zażyczyła sobie, że podpisze własnoręcznie kartkę. Y, z tyłu moje logo. Y, I tak, y, tutaj nie jest biały ten napis biały, taki, nie jest biała kartka, tylko taka delikatnie kri. <laughs> Napis kochanej mamie. Mama ma już no, trochę lat, dlatego miała być kartka w takich stonowanych kolorach. Mam nadzieję, że wtrafiłam w gusta osoby zamawiającej i, i mamy. <laughs> Dziękuję Wam za obejrzenie i trzymajcie się, pa!